Nasza jedenasta debata w ramach, w ramach zespołu parlamentarnego Polska dwa zero, ponieważ dzisiaj y, widzimy bardzo dużo y, nowych twarzy, także y, bardzo krótko, bo y, temat, który mamy omówić y, z, o Straży Miejskiej jest bardzo obszerny, a nasza debata zamyka się zawsze w dwóch godzinach, więc kilka słów wprowadzenia o zespole parlamentarnym Polska dwa zero. Dlaczego zespół, co znaczy Polska dwa zero, zespół parlamentarny? Polska dwa zero jest to nawiązanie do drugiej generacji sieci internetu. Funkcjonuje w internecie takie określenie Web dwa zero, sieć dwa zero, a więc sieć komunikująca się dwustronnie. Z jednej strony, tak jak w dzisiejszym internecie, poprzez fora internetowe, poprzez różnego rodzaju grupy społecznościowe komunikujemy się jednocześnie w obie strony. Jednocześnie w internecie jesteśmy autorami treści, która znajduje się w internecie i odbiorcami tej treści. Chcielibyśmy trochę tą regułę dwustronnej komunikacji przenieść również tutaj do Sejmu. I stąd pomysł zespołu parlamentarnego Polska dwa zero z dodatkiem Twój Sejm. Debaty pod hasłem Twój, Twój Sejm rozpoczęliśmy latem, całe lato prowadziliśmy, miał to być tylko taki letnia, letnia grupa spotkań poświęconych sprawom przede wszystkim młodych ludzi, ale ze względu na to, że spotkały się z, dużą, z dużym odzewem ze strony państwa, kontynuujemy bezterminowo. Po prostu w każdą środę o osiemnastej staramy się mówić o tematach interesujących i państwa często jako, jako naszych wyborców, jako w dużej części ludzi młodych, jak również nas posłów, bo z każdej z tych debat staramy się również wyciągnąć jakieś wnioski, które możemy zastosować w naszej pracy w Sejmie. A więc Polska dwa zero, Twój Sejm to próba takiej dwustronnej komunikacji, nawiązania, stworzenia demokracji bardziej bezpośredniej, tak aby, abyście Państwo Sejm, naszą pracę i, i, i to wszystko, o czym mówimy tutaj w Sejmie, widzieli nie tylko na szklanym ekranie, ale abyście mogli aktywnie uczestniczyć i, i wpływać na to wszystko, co dzieje się w Sejmie. A więc Polska dwa zero, Twój Sejm. Na wszystkie nasze debaty są transmitowane na stronach sejmowych. Link na stronę sejmową jest umieszczony na Facebooku, na fanpage'u Polska dwa zero oraz, tak jak widać, również poprzez wideokonferencje są transmitowane i w ramach tej wideokonferencji można uczestniczyć zdalnie, czatowo i, i, i wszystkich Państwa, którzy gdzieś może tam nas oglądają albo słuchają, również zapraszam do aktywnego uczestnictwa. Co jakiś czas będziemy starali się, jeżeli będą pojawiać się wpisy na czacie, włączać do tej dyskusji również internautów. Dzisiejszą debatę poprowadzi Daria Trapszo-Drabczyńska, menedżerka projektu Polska dwa zero, Twój Sejm, i zapraszam wszystkich Państwa do, do, do dyskusji.
Jako że dzisiejszy temat jest dosyć kontrowersyjny i może powodować skrajne emocje u Państwa, bardzo też proszę, żebyśmy zachowali pewną kulturę dyskusji, żebyśmy starali się unikać argumentów ad personam i mówić zawsze najbardziej merytorycznie, jak to jest możliwe. A teraz powiem mniej więcej, jaka będzie kolejność omawianych tematów. Na początek przyjrzymy się oczywiście, bo jesteśmy w Sejmie, gdzie uchwala się prawo, uchwala się ustawy, więc nie mogłabym nie zacząć od omówienia ustawy, która reguluje działanie Straży Miejskich, czyli ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia dziewięćdziesiątego siódmego roku o Strażach Gminnych. Następnie rozważymy różne propozycje reform w tej ustawie, ponieważ jak wiemy, Straż Miejska jest oceniana bardzo skrajnie, bardzo krytycznie i pojawiają się albo propozycje jej likwidacji, albo zreformowania, albo zostawienia w takiej formule, w jakiej działa obecnie, więc przyjrzymy się tym reformom, które można by uczynić, żeby działała lepiej. Potem rozważymy sobie najczęstsze zarzuty, jakie pojawiają się pod adresem Straży Miejskiej, ze szczególnym naciskiem na zarzuty, że wchodzi ona w kompetencje policji drogowej. Potem omówimy tą falę referendów, która obecnie przetacza się przez Polskę, ponieważ w bardzo wielu miastach mieszkańcy zbierają podpisy, żeby zlikwidować Straż Miejską. Następnie sobie rozważymy parę takich przykładów, co się wydarzyło w tych miastach, w których już Straż Miejską odwołano, ponieważ nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale w ostatnich, na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat zlikwidowano Straż Miejską już w dwudziestu trzech miejscowościach w Polsce. I możemy na konkretnych przykładach zobaczyć, czy się to przysłużyło mieszkańcom, czy też może nie. Tak więc zaczynamy dyskusję. Ja powiem szczerze, że długo się zastanawiałam, od czego powinniśmy zacząć ten ciężki temat, ponieważ w internecie krąży mnóstwo różnych prześmiewczych filmików, zwłaszcza na YouTubie, które pokazują agresję strażników, ich nieuzasadnioną interwencję, ich brak interwencji, czasami ich lekka, taką nieudolność, czasami jak im nerwy puszczają. Ale potem sobie pomyślałam, że chyba nie ma sensu robić z tego spotkania takiego kabaretu, ani linczu na strażnikach miejskich, żebyśmy się pośmiali troszeczkę z nich i rozeszli, bo nie o to chodzi. YouTube'a każdy z nas w domu zapewne posiada i potrafi zrobić z niego użytek, więc nie będę puszczała Państwu takich filmików, które pewnie widzieliście. Natomiast oddam głos stronie najbardziej zainteresowanej. Utworzyliśmy tydzień temu wydarzenie na Facebooku, dzięki któremu zapewne dowiedzieli się Państwo o tej debacie i spotkało się ono z takim zainteresowaniem, które przerosło moje oczekiwania.
Odezwało się bardzo wielu obrońców Straży Miejskiej, również strażników miejskich i szczególnie poruszył mnie głos y, strażnika miejskiego z Katowic, który od siedmiu lat jest na, na służbie i przesłał nam cztery strony dokumentu, który sam napisał, z propozycjami zreformowania tej instytucji. I powiem szczerze, że jestem pod ogromnym wrażeniem jego, jego troski, takiej szczerej rzeczywiście troski o to, żeby ta formacja, w której pracuje, działała jak najlepiej i służyła jak najlepiej mieszkańcom. Dlatego pozwolę sobie zacząć od zacytowania jego wypowiedzi. Nie powiem, jak ten strażnik się nazywa, ponieważ tego sobie zażyczył, nazwijmy go panem X, który pisał tak. We własnym imieniu proszę o większy kredyt zaufania oraz wyperswadowania politykom, że czas na zmiany, które sprawią, że będzie nam się żyło lepiej. Uważam, że nadszedł czas, aby przypominać sobie o strażach gminnych nie tylko w czasach przygotowań do kampanii wyborczych, obiecując ich likwidację, ale także przez całe cztery lata dbać o to, żeby prawa i obowiązki oraz uprawnienia strażników były czytelne dla każdego obywatela i dla samych strażników. Najwyższy czas skończyć z bezsensownym bełkotem ustawodawczo-prawnym. Proszę mi wierzyć, chciałbym mieć perspektywy na dalsze życie. Jestem młodym człowiekiem mającym dwadzieścia siedem lat, kończącym studia drugiego stopnia i chcącym udać się na studia trzeciego stopnia. Straż Miejska jest miejscem mojej pracy. Ja osobiście uważam, że moim obowiązkiem jest dbanie o wizerunek instytucji, w której pracuję i o to, aby obywatele przez pryzmat profesjonalizmu strażnika oraz chęci pomocy mieli dobre zdanie o instytucji straży. Wydaje mi się, że jako pracownik Straży Miejskiej, obserwujący obiektywnie to, co się dzieje wokół tej instytucji, jestem w stanie wskazać optymalne rozwiązania reform. Reforma ta powinna sprawić, że Straż Miejska, która w chwili obecnej jest instytucją kopaną przez polityków i obywateli, nareszcie zacznie pracować jako instytucja, która nie jest od łatania dziur budżetowych miast, ale realnie dba o ochronę porządku publicznego. Po takim wstępie tak naprawdę powiem szczerze, że te postulaty bardzo radykalne wydają się co najmniej dyskusyjne i może rzeczywiście warto zacząć od takiej przyjrzenia się tak naprawdę, na jakich podstawach ta Straż Miejska działa, ponieważ podejrzewam, że wiele osób zebranych na tej sali, interesując się tematem, no, nie miała czasu, ochoty lub okazji zerknąć do ustawy. Także powiem tylko takie podstawowe założenia. Jakie jest zadanie w ogóle Straży Miejskiej? Po co ona została utworzona? Podstawowym rozróżnikiem jest to, że policja dba o nasze bezpieczeństwo, natomiast Straż Miejska została powołana, żeby dbać o porządek publiczny. Spełnia rolę służebną wobec społeczności lokalnej, wykonując swe zadania z poszanowaniem godności i praw obywateli. Co warto podkreślić, Straż Miejska jest bardzo zależna od samorządu, a konkretnie od Rady Gminy. To Rada Gminy tworzy Straż Miejską, to Rada Gminy może rozwiązać Straż Miejską, to Rada Gminy finansuje Straż Miejską. Wreszcie Rada Gminy, a konkretnie najczęściej po prostu burmistrz lub prezydent, sprawuje nadzór nad Strażą Miejską.
Straż Miejska jest formalnie jednostką organizacyjną gminy. Przełożonym komendanta Straży Miejskiej jest również wójt lub burmistrz danej gminy. Nawet regulamin Straży Miejskiej jest określany przez Radę konkretnej gminy. Parę słów jeszcze tylko o zadaniach Straży Miejskiej, żebyśmy wiedzieli, czym właściwie ci, no chciałam powiedzieć panowie, ale państwo się zajmują. Do zadań straży należy w szczególności ochrona spokoju i porządku w miejscach publicznych, czuwanie nad porządkiem i kontrola ruchu drogowego, kontrola publicznego transportu zbiorowego, współdziałanie z właściwymi podmiotami w zakresie ratowania życia i zdrowia obywateli, pomoc w usuwaniu awarii technicznych i skutków klęsk żywiołowych, zabezpieczanie miejsca przestępstwa, katastrofy lub innego takiego typu zdarzenia, a także w miarę możliwości ustalanie jego świadków, ochrona obiektów komunalnych i urządzeń użyteczności publicznej, współdziałanie z organizatorami i innymi służbami w ochronie porządku podczas zgromadzeń i imprez publicznych, doprowadzanie osób nietrzeźwych do izby wytrzeźwień, informowanie społeczności lokalnej o stanie i rodzajach zagrożeń, konwojowanie dokumentów, przedmiotów wartościowych lub wartości pieniężnych dla potrzeb gminy. Co ma, zrobi- co ma prawo zrobić strażnik? Bo często mówimy, że strażnicy przekraczają zakres swoich kompetencji, natomiast rzadko sobie zdajemy sprawę, jakie są tak naprawdę ich kompetencje. Strażnik może udzielić pouczenia, zwrócić uwagę, ostrzec lub też zastosować inne środki oddziaływania wychowawczego. Może wylegitymować osoby w uzasadnionych przypadkach w celu ustalenia ich tożsamości. Może ująć osoby stwarzające w sposób oczywisty bezpośrednie zagrożenie dla życia lub zdrowia ludzkiego i niezwłocznie doprowadzić je do najbliższej jednostki policji. Może dokonać kontroli osobistej lub też przeglądania wartości podręcznych bagaży osoby, która jest podejrzana o popełnienie czynu zabronionego. Może nałożyć grzywnę. Może dokonywać czynności wyjaśniających kierowania wniosków o ukaranie do sądu. Może usuwać pojazdy i, i, i unieruchamiać je poprzez blokowanie kół. Może wydawać polecenia. Może żądać niezbędnej pomocy od instytucji państwowych i samorządowych, a oraz zwrócić się w nagłych przypadkach o pomoc do jednostek gospodarczych. We wszystkich tych działaniach strażnik miejski ma obowiązek respektowania godności ludzkiej oraz przestrzegania i ochrony praw człowieka. Czynności te powinny być wykonywane w sposób możliwie najmniej naruszający dobro osobiste osoby, wobec której zostają podjęte. Także mam nadzieję, że udało się nam nakreślić mniej więcej, jak, pod czyim nadzorem i w jaki sposób działa Straż Miejska. I teraz moje pytanie na początek tej dyskusji i w kontekście tego, co powiedział pan strażnik miejski z Katowic, którego na początku zacytowałam, brzmi: czy państwa zdaniem Straż Miejska spełnia obowiązki wynikające z tej ustawy? Czy czyni to należycie? Czy czasami wychodzi poza ramy tych obowiązków? Jak państwo oceniają wykonywanie poprzez strażników miejskich obowiązków wynikających z tej ustawy. Mogą Państwo mówić na podstawie własnych doświadczeń. To jest dla nas szczególnie cenne i ciekawe. Na podstawie doświadczeń osób, znajomych, członków rodzin lub też yy, zasłyszanych historii o dużym stopniu, mam nadzieję, prawdopodobieństwa. Jednym słowem, no, czy Straż Miejska rzeczywiście przestrzega tej ustawy, czy może Państwa zdaniem niekoniecznie? Może czasami łamie te przepisy, a jeżeli tak, to w jaki sposób tak naprawdę i jakie są najczęstsze błędy, które strażnicy miejscy popełniają?
Grzegorz Walkiewicz, ja jestem radnym dzielnicy Śródmieście Miasta Stołecznego Warszawy i jednocześnie wiceprzewodniczącym Warszawskiego Twojego Ruchu. Chciałbym na dzień dobry zapytać, czy są strażnicy miejscy na sali? Są, rewelacja. Zatem bardzo przyjemnie. Mam własne doświadczenia ze Strażą Miejską i faktycznie głównie mało budujące są to doświadczenia. Znam szereg relacji mieszkańców, którzy z działania, funkcjonowania Straży Miejskiej w Warszawie nie są zadowoleni. Natomiast nie ukrywam, że chciałbym przede wszystkim odnieść się do tego, że sama konstrukcja Straży Miejskiej jako takiej, jako straży gminnej, nie jest najlepsza z bardzo prostej przyczyny. Jest to służba, której kompetencje są zakreślone w sposób uniwersalny dla całego kraju i tak naprawdę ustawa nie rozróżnia niuansów i jakby wymogów, no jakby poszczególnych specyfiki poszczególnych miast. W przypadku Miasta Stołecznego Warszawy jest to tak, że mamy bardzo kosztowną służbę, która kosztuje około stu trzech milionów złotych rocznie. Jeden strażnik kosztuje nas około siedemdziesiąt tysięcy złotych rocznie i zgodnie ze statystyką zaprezentowaną przez Straż Miejską, jeden strażnik wykonuje półtorej interwencji dziennie. To jest statystyka, którą, która pochodzi ze Straży Miejskiej. To nie ma, że tak powiem, jakiejś manipulacji. To jest statystyka wbrew, znaczy wręcz bezpośrednio wyciągnięta z budżetu Miasta Stołecznego Warszawy. Jednocześnie z uwagi na to, że kompetencje Straży Miejskiej całkiem niedawno zostały jeszcze bardziej rozszerzone w związku ze zmianą ustawy o ruchu drogowym, coraz częściej Straż Miejska w Warszawie działa jako policja drogowa.
Znakomity, ponad pięćdziesiąt procent interwencji dotyczą ruchu drogowego. Straż Miejska ma niejako, co jest w ogóle kuriozalną historią, już w momencie, kiedy zakłada się budżet, ma przynieść do budżetu przeszło dwadzieścia sześć i pół miliona złotych, jeżeli chodzi o mandaty. Z, jeżeli chodzi o Warszawę, nie mamy takich relacji pochodzących od strażników miejskich, ale z innych miejsc w Polsce takie relacje mamy, że strażnicy dostają pewne limity do wyrobienia, jeżeli chodzi o ilość wystawionych mandatów, ilość środków, które mają przynosić. Podobno są, że tak powiem, od tego warunkowane premie, ewentualnie tego typu historie. Nie mam danych, żeby taka sytuacja miała miejsce w Warszawie, czy nie mam dowodów na to, natomiast mam pewne podejrzenia w tej sprawie. Wielu taki, takie odczucia warszawiaków, jeżeli chodzi o Straż Miejską, są takie, że jest to służba dość represyjna. Znaczy mieszkańcy Warszawy po prostu się was panowie boją. I to nie mówię o, że tak powiem, rzezimieszkach, którzy tak patrzę w pana stronę, uśmiecham się, ale to tak, wie pan, niezaczepnie się uśmiecham. No, w każdym bądź razie warszawiakom interwencje strażników miejskich kojarzą się najczęściej z odholowanym autem, z blokadą na kole, z mandatami seryjnie wystawianymi pod szpitalami, pod zoo, pod miejscami, gdzie no, siłą rzeczy ludzie przychodzą i nie ma jakby zaplecza, jeżeli chodzi o parkowanie. Tam faktycznie Straż Miejska przychodzi nie, i niewielkim wysiłkiem wyrabia swój limit, jeżeli chodzi o kwestię mandatów. W dodatku, no, no nie wiem, jest mnóstwo akcji w internecie, krążą filmy, gdzie strażnicy miejscy szarpią a to sprzedawcę truskawek, a to jakąś babcię, która handluje włoszczyzną czy coś takiego. No to fatalnie wpływa na, na wasz wizerunek. Stąd rozpoczęliśmy taką akcję jako Warszawski Twój Ruch, jeszcze wtedy Ruch Palikota, żeby zlikwidować Straż Miejską. W tej sprawie musimy zebrać podpisy piętnastu tysięcy mieszkańców Warszawy, wystąpić z inicjatywą obywatelską, z uchwałodawczą inicjatywą do Rady Miasta.
I po prostu zlikwidować tą służbę. I w tym momencie mamy jakby dwa wyjścia, bo chcemy również zainicjować, w trakcie tego zbierania inicjujemy dyskusję w tej sprawie. Albo przekazujemy kompetencje Straży Miejskiej już istniejącym podmiotom, czyli dodatkowe patrole policji, te patrole ponadnormatywne, czyli w kwestii parkowania Zarządowi Dróg Miejskich, Zarząd Dróg Miejskich i tak zajmuje się kwestią parkowania w strefie płatnego parkowania, Wydziałom Ochrony Środowiska w zakresie ekopatrolu i tak dalej, i tak dalej. Bądź też, i to jest dalej idąca jakby zmiana, powołanie Policji Municypalnej, ale nie w oparciu o ustawę o strażach gminnych, tylko w, no po prostu byłaby to służba, której kompetencje, której statut nadawałaby Rada Miasta i wtedy można byłoby powołać służbę, która zajmowałaby się tymi rzeczami, troską o ład, o porządek, o bezpieczeństwo obywateli, ale można byłoby wtedy skroić służbę na miarę potrzeb mieszkańców Warszawy. I, i taka jest...
Przepraszam bardzo, jakbym mogła prosić, żeby już pomału zmierzać do konkluzji, bo chciałabym jednak większą dyscyplinę czasową wprowadzić, żeby wszyscy uczestnicy zdążyli się wypowiedzieć.
Znaczy, rozumiem, że pani przewodnicząca chciałaby wymusić dyscyplinę na mnie również, tak?
No, obawiam się, że to jest skierowane teraz tak do pana.
Życzę powodzenia. Nie, znaczy, szanowni państwo, oczywiście, oczywiście ja podstawowe, że tak powiem, podstawową myśl już jakby przekazałem, tak? Mówię o tym, że jaka jest jakby skuteczność straży, ile kosztuje, z czego wynika pomysł na to, żeby Straż Miejską zlikwidować i co w zamian, tak? No to myślę, że to jest jakby tam spójna koncepcja.
Pojawiła się pierwsza opinia od użytkownika Max. E, cytuję. Wołanie do likwidacji Straży Miejskiej jest czysto populistyczne. Została ona powołana w określonych celach dbania o porządek czy wspierania działalności policji. Jeśli służba ta nie działa tak jak powinna, to należy zastanowić się, dlaczego tak jest. Nie natomiast od razu wołać o jej likwidację. Należy zreformować służbę tak, by faktycznie służyła mieszkańcom i dbała o ich bezpieczeństwo. Ja pozwoliłem sobie dopytać, jakie są konkretne pomysły na reformowanie Straży Miejskiej i tutaj pojawiły się takie e, propozycje. Przede wszystkim należy wyjąć ją spod jurysdykcji samorządów, następnie zwiększyć kompetencje w zakresie wykroczeń przeciwko życiu i zdrowiu, a następnie zlikwidować uprawnienia drogowe w obecnym zakresie albo je ucywilizować. I Jestem ciekawy, jak się Państwo odnosicie do takiej opinii.
Marcin Rzońca, radny Miasta Stołecznego Warszawy. Gwoli uzupełnienia wypowiedzi mojego przedmówcy, radnego Grzegorza Walkiewicza, warto pamiętać o przyczynach, dla których Twój Ruch, dawniej Ruch Palikota, zaczął tę akcję. Otóż zaczęliśmy tę akcję dlatego, że takie były oceny naszych mieszkańców. Dlatego, że Straż Miejska, niezależnie od naszej oceny samych ustawowych ram, bo z całą pewnością te uwagi zgłoszone przez, przez uczestnika czatu, czy, czy to, co padło w debacie publicznej do tej pory, czy padnie jeszcze, warte jest rozważenia wprowadzenia do nowelizacji ustawy, to jednak w wielu miejscach, w tym także w Warszawie, sprawa rozbija się o realizację tej ustawy. I my jako Twój Ruch, ja osobiście mam wiele zastrzeżeń do sprawowania swojego mandatu, swoich funkcji, swojej służby przez Straż Miejską, która zapomniała o tych elementach, które pani przewodnicząca była uprzejma wymienić, czyli nie elementach restrykcji, czyli mandatów, czyli finansowego uderzania po kieszeni, czyli jak to już padło w tej debacie, łatania dziury budżetowej miasta stołecznego Warszawy, gdzie co roku zakłada się z góry, że jakieś wpływy na poziomie dwudziestu paru milionów z mandatów będą. Zapomina Straż Miejska o tych pozostałych elementach prewencji, które zostały w ustawie zapisane. Mówię o, y, mówię o upomnieniach, mówię o zwracaniu uwagi, mówię wreszcie o rozmowach dyscyplinujących, które w wielu przypadkach przyniosłyby skutek, skutek zgoła lepszy niż restrykcja w postaci mandatu. I to jest pierwsza rzecz, że tu chyba bardziej rozmawiajmy o tym, jak tę ustawę zmodernizować i jak spowodować, by straże miejskie, gminne, realizując tę ustawę, nie zapominały o wszystkich jej zapisach. I druga rzecz, która jest nie bez znaczenia w mieście stołecznym, no ja powiem osobiście i zwrócę się do panów strażników, za dużo jeździcie po mieście, a za mało spacerujecie. Znaczy ja jestem obserwatorem życia publicznego w mieście i zdarzyło mi się wiele razy widzieć radiowóz zaparkowany w bocznej uliczce z odpoczywającymi strażnikami, nie wiem, czy po udanej przed chwilą interwencji, czy też w ramach jakichś innych działań prewencyjnych. Natomiast bardzo rzadko spotykam patrole piesze. Straży miejskiej, straże gminne wyobrażam sobie jako samorządowiec, czy nawet jako obywatel naszego miasta, jako ludzi, którzy niemalże codziennie spacerują ulicami tego miasta i przyglądają się temu życiu nie zza okien samochodów i nie na patrolach samochodowych nad Wisłą, tylko jednak w formule bezpośredniego kontaktu, bezpośredniej rozmowy z dozorcą domu, bezpośredniej rozmowy nawet z tym, który popełnia wykroczenie.
Używając wszystkich dostępnych ustawowo metod, począwszy od tych najłagodniejszych, a dopiero kończąc na tych najbardziej restrykcyjnych. Więc moja ocena niestety jest taka, że realizacja tej ustawy jest koszmarnie zła w Warszawie i to niestety jest zależność od ludzi, a nie od samych przepisów. I raczej należałoby się zastanawiać, i do tego bym zachęcał kolegów strażników, panów strażników, abyście zastanowili się, czy czasem ta debata, czy zlikwidować Straż Miejską, albo w jakim kierunku ją reformować, nie jest robiona dla was i dla waszego dobra. Bo wasz odbiór społeczny jest koszmarny, a chyba nam wszystkim powinno zależeć, aby służba samorządowa, służba miejska, służba warszawska była pozytywnie postrzegana przez społeczność miasta stołecznego Warszawy.